Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale, witam w kolejnym odcinku. Tym razem przyjrzymy się ostatnim sytuacjom, ostatnim pewnym ruchom na walorach TIM, na walorach CIECH, które ostatecznie zostały zgłoszone do Komisji Nadzoru Finansowego, która też wzięła pewne rzeczy pod lupę, wydała pewne oświadczenie. Natomiast to są dwa przykłady z ostatnich w zasadzie dni. Takich przykładów moglibyśmy mnożyć na potęgę. W zasadzie co miesiąc moglibyśmy doszukiwać się sytuacji, w których inwestorzy zastanawiają się, co takiego wydarzyło się na akcjach danej spółki, no że kurs na przykład dynamicznie rośnie, ewentualnie mocno spada po wcześniejszym braku jakichkolwiek ruchów i na przykład braku zainteresowania, które było widoczne właśnie w formie bardzo niskich sesyjnych wolumenów, a tu nagle coś się wydarzyło, a oficjalnych SP nie ma, żadnej informacji ze strony spółki nie ma. Prezes czy przedstawiciel spółki w żadnym wywiadzie nie powiedział, w wywiadzie publicznym nie powiedział czegoś, co mogłoby o tych ruchach decydować, a mimo wszystko ruchy są obecne. Na pewno często zdarzało Wam się czytać na różnych forach dyskusyjnych, zgłaszam to do KNF, bo na przykład właśnie coś się takiego napisało, coś ktoś napisał, coś ktoś powiedział, co ostatecznie właśnie mogło wywołać jakieś dane ruchy na kursie, mimo że na przykład czasem nie było zgodne z prawdą. To też kolejna rzecz, z którą tutaj wypadałoby walczyć, ale z drugiej strony walczyć bardzo ciężko. W dzisiejszym programie spojrzymy właśnie na TIM, spojrzymy na CIECH i spojrzymy na ostateczne obwieszczenie, oświadczenie ze strony KNF, w którym pewne informacje są wyjaśnione, a już zdradzając pewien szczegół, no to KNF z jednej strony czuwa, ale z drugiej strony nie może też każdemu podejrzanemu ruchowi na tyle dokładnie się przyglądać, żeby od razu publikować oświadczenie właśnie, że ta i ta spółka z automatu już jest na ekranach, można powiedzieć, jest analizowana, jest sprawdzana, bo coś wydarzyło się nie tak, jak wydarzyć się powinno, dlatego że w każdym takim przypadku mogłoby się to wiązać z dynamicznym spadkiem na kursie danej akcji, a gdyby się ostatecznie okazało, że nic złego się nie wydarzyło, no to wtedy pytanie, kto by był pociągnięty do odpowiedzialności, no na przykład za to, że mimo wszystko, mimo że wszystko jest zgodnie z zasadami sztuki, kurs na przykład w międzyczasie stracił, no i wtedy Ci inwestorzy, którzy by narzekali na jakiś dany ruch bez udokumentowania w formie newsów ze strony spółki, później zaczęliby znowu narzekać na KNF, że to przez KNF na przykład kurs spadł, bo KNF wzięła na ekran jakąś spółkę, a ostatecznie w spółce nic złego się nie działo, więc wiadomo, wszystkim nie dogodzimy, ale warto pewne rzeczy mieć na uwadze, a w tym programie też powiem o tym, na co warto się przyglądać przy naszych tych analizach, szczególnie w przypadku mniej płynnych spółek, ewentualnie takich, na których pewne nienaturalne ruchy obserwujemy. Ja przypomnę tylko, że partnerem kanału jest XTB, platforma, która oferuje dostęp do instrumentów finansowych z całego świata, w które możecie inwestować także z dźwignią, jeżeli chcielibyście spróbować swoich sił na akcjach polskich czy na ETF-ach bez prowizji do 100 tysięcy euro w skali miesiąca, czy też chcielibyście zdecydować się na próbę przynajmniej rozgrywania na przykład na spadki danych instrumentów finansowych, w tym akcji czy indeksów, no to zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzili ofertę patrona naszego kanału. Link przypięty w opisie do tego materiału. Kliknijcie, załóżcie konto i spróbujcie swoich sił w rozgrywaniu rynku w dwóch kierunkach, żeby nie było tak, że w okresie bessy z automatu inwestor albo zostaje na gotówce, albo musi tracić. Na bessie także można zarabiać. Ale przechodząc już do konkretów, pierwsza sprawa dotyczy spółki TIM. Tu akurat pokażę stronę główną spółki. No i wszystko zaczęło się od dynamicznego ruchu wzrostowego, który odbywał się w okresie, no powiedzmy tutaj w połowie, w okolicach połowy marca, kiedy to kurs zainicjował wzrost z 33 do mniej więcej 38 zł. Tutaj też widzimy, że rosły wolumeny, natomiast ostatecznie spółka nie informowała o żadnych nowych newsach, o jakichś przełomowych rzeczach, które mogłyby na ten wzrost wpłynąć. Sytuacja w tym czasie na rynku też jakoś znacząco się nie poprawiła. To nie było tak, że na rynku była obecna jakaś niesamowita hossa na indeksach polskich, zagranicznych, a mimo wszystko kurs rósł dynamicznie przy stosunkowo też wysokich, co by nie mówić, wysokich obrotach, co też właśnie widzieliśmy. No i teraz chodzi oczywiście, tutaj jeszcze zaznaczę o ten ruch wzrostowy. O, tutaj taki prostokącik narysowałem. No i też widzimy, co się wydarzyło później. To już oczywiście wezwanie na akcję i ten wystrzał, kiedy mieliśmy właśnie plus 28% podczas jednej sesji, narastającą na otwarciu nawet 30%. No ale pojawia się pytanie, czy w tym momencie ktoś coś wiedział, bo od razu z góry się narzuca, że taki ruch mógł pewne rzeczy tutaj zainicjować. No i te obroty bardzo wysokie. Te ruchy to jest właśnie przykład tego, że na walorach spółki, która oczywiście jest spółką płynną, która jest spółką, co by nie mówić, pożądaną przez rynek, bo jesteśmy też tutaj w długoterminowym, wieloletnim trendzie wzrostowym na akcjach TIM, który rozpoczął się w 2019 roku, później fala dynamicznej korekty, a następnie ten dynamiczny wzrost w ramach też rozwoju działalności, dobrych perspektyw, który no, przyczynił się wraz z tym wezwaniem do z automatu skoku na historyczny szczyt. No jest to bardzo ciekawa kwestia. Jeżeli chodzi o samo wezwanie tutaj, pojawiła się informacja właśnie o tym, że tutaj akcjonariusz chce skupić z rynku akcje. Cena została ustalona właśnie na poziomie blisko 51 zł, no ale wcześniej kurs już bardzo mocno szedł w górę. I tutaj pewny wniosek został, można powiedzieć, opublikowany przez Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych, którzy właśnie o spółce TIM napisali. Wzrosty kursu TIM przy wysokich obrotach przed publikacją ważnych komunikatów wzbudził wśród inwestorów wiele uzasadnionych emocji. No ale właśnie, tylko że z jednej strony emocje były wzbudzone, ale te emocje dopiero znalazły swoją odpowiedź właśnie po weekendzie, bo przed weekendem ta informacja się pojawiła, a po weekendzie już było w zasadzie za późno, żeby wejść, no bo już kurs startował z 30% wzrostem. No ale wcześniej ci, którzy zaryzykowali, no to po prostu mieli później premię w postaci ponad 30% zarobku. Zwracamy się do UKNF o zbadanie sprawy, trzeba działać szybko i sprawnie. Stawką jest zaufanie do polskiego rynku. Oczywiście to jest taki formalny wniosek z ostatnich dni, ale tak jak powiedziałem, te przykłady można by mnożyć i na parkiecie głównym, i też na parkiecie New Connect, gdzie przecież jest no, takich spekulacyjnych ruchów bardzo dużo. Ostatnio też między innymi informowałem o tym, że spółka Yoder Holdings z Januarem Ciszewskim na czele jest też pod obserwacją. Chodzi też o kwestię potencjalnej manipulacji na kursach kilku akcji. Tam między innymi Ekipa była wymieniana, Medcamp, bodajże też te mniejsze spółki właśnie z zaplecza parkietu głównego giełdy papierów wartościowych. Jeżeli chodzi z kolei o spółkę Ciech, tutaj sytuacja była troszeczkę inna, dlatego że no na początku pojawiła się informacja o wezwaniu przez KI Chemistry na akcję spółki. Oferowano 49 zł za jedną akcję. No i te informacje właśnie doprowadziły do ruchu. Natomiast kurs szedł dalej, dlatego że pojawiła się informacja o tym, że fundusze emerytalne będące w akcjonariacie spółki poinformowały właśnie, że nie odpowiedzą na tę ofertę, czyli wydaje się ona zbyt, no nie jest po prostu atrakcyjna i tutaj liczą duzi gracze na wyższą cenę akcji. No i kurs wspinał się tutaj do tych 58 zł, bardzo dynamicznie. No i tutaj to był poziom 31 marca, a inwestorzy przewidywali, że Sebastian Kulczyk, kontrolujący wzywającego, podniesie swoją ofertę, zwłaszcza właśnie wobec jasnego stanowiska OFE. No i tak się rzeczywiście stało, bo ta oferta została podniesiona z 49 do 54 zł i 25 groszy. Natomiast warto dodać, że my byliśmy zdecydowanie wyżej, a już dzień wcześniej, przed obwieszczeniem tego komunikatu z 4 kwietnia, 3 kwietnia kurs spadał o 6,5%, widzimy ten spadek tutaj, 6,47% z tych 58 do okolic właśnie 54 zł, 54,20 dokładnie. Dzień przed tym komunikatem już kurs zanurkował, gdzie jeszcze można powiedzieć, że nic nie wiedzieliśmy. No a ostatecznie tak się wydarzyło i tutaj po raz kolejny można zadać to pytanie retoryczne, czy ktoś coś tutaj wiedział? I tutaj również Stowarzyszenie Inwestorów Indywidualnych podjęło działania, podobne jak w przypadku TIM, no i właśnie interweniowało. W obu przypadkach KNF nie odniosła się jeszcze do sprawy, to był początek jakby tej całej sytuacji. Natomiast chwilę po tych oświadczeniach, dosłownie kilkadziesiąt godzin, pojawiło się ostatecznie oświadczenie ze strony Komisji Nadzoru Finansowego, które prezentuje się następująco. No i zobaczmy teraz, jak to oświadczenie wygląda. Urząd KNF monitoruje prawidłowość wypełniania obowiązków informacyjnych przez emitentów, w tym w szczególności w zakresie rozporządzania MAR oraz możliwości potencjalnej manipulacji kursem lub wykorzystania informacji poufnych, czyli możemy tutaj nazwać to tym właśnie Inside Info. Monitoring ten też dotyczy notowań spółek TIM oraz CIECH, komentowanych w mediach społecznościowych i na portalach. UKNF podejmuje na bieżąco działania wyjaśniające w wielu sprawach, a w przypadku stwierdzenia nieprawidłowości uruchamia procesy określone przepisami prawa. I tutaj UKNF docenia aktywność inwestorów właśnie, natomiast jako nadzór nie komentuje i nie poddaje publicznej analizie notowań konkretnych spółek ani sytuacji, które w części komentatorów mogą stanowić naruszenie przepisów prawa. I tutaj to, co powiedziałem we wstępie, takie działania byłoby ze strony UKNF niezgodne z przepisami, a w przypadku, jeżeli finalnie decyzja nie okazałaby się stwierdzeniem tej manipulacji, czy też wykorzystaniem inside info, tych informacji poufnych, a w wielu przypadkach tak właśnie jest, tutaj zgodnie z danymi KNF, mogłoby to wyrządzić szkodę takim spółkom i inwestorom. Część obserwatorów i komentatorów, która tak chętnie krytykuje nadzór w mediach społecznościowych za bierność, no i tutaj nie uwzględnia tego, że weryfikacja takich zdarzeń i przeprowadzenie adekwatnych czynności wyjaśniających prowadzonych przez nadzór jest regulowane przepisami. No i właśnie, i tutaj pojawia się pytanie, czy rzeczywiście trafnym jest sformułowanie KNF właśnie jest tutaj całkowicie bierne w tych wielu sytuacjach. Wydaje się, że nie do końca, no bo też były już przypadki pewnych kar finansowych za to, że rzeczywiście dochodziło do pewnych manipulacji na kursie, czy też wykorzystania informacji prywatnych w ostatnich miesiącach, latach. Przecież takie informacje się pojawiały, więc myślę, że zasadnym jest powiedzenie, że KNF nie śpi i KNF pewne sytuacje analizuje. I tutaj też taki apel z mojej strony do Was, drodzy widzowie, tutaj przewinę na dalszą część oświadczenia, żebyście też sobie mogli właśnie przeczytać. Apel do Was, żebyście zawsze też zwracali uwagę na to, jak komentujecie pewne rzeczy, na przykład na różnych forach dyskusyjnych i jeżeli coś Wam się wydaje, to dodajcie tę informację, że wydaje mi się, albo spekuluję, albo moim zdaniem to i to, ale nigdy nie stwierdzajcie rzeczy, których nie jesteście pewni, bo to też poniekąd, jeżeli właśnie przeczyta ktoś mniej doświadczony, jakiś mniej doświadczony właśnie inwestor i na tej podstawie podejmie swoją decyzję inwestycyjną, no to może to właśnie się przyczynić ostatecznie do jego błędnego postrzegania rynku, no i z automatu właśnie na przykład do poniesionych strat, więc jeżeli już komentujecie, co oczywiście nie jest zakazane i powiem więcej, im więcej tych komentarzy, tym więcej ciekawych rzeczy można przeczytać dotyczących danej spółki, dotyczących danego sektora, no to też miejcie na uwadze, że dobrze byłoby, żeby informacje, które stwierdzacie, były zgodne z prawdą, a te, które są związane z waszymi spekulacjami, żeby też były takim komentarzem okraszone, że to są spekulacje, predykcje, czy uważacie, że coś z większą dozą prawdopodobieństwa się wydarzy, ja też tak często mówię, czy po prostu coś jest możliwe, ale waszym zdaniem, a nie w zasadzie takiej, że coś jest już faktem, więc to jest też bardzo ważne, a też nikt w internecie mimo wszystko nie jest anonimowy, bo z jednej strony można powiedzieć, że w wielu miejscach możecie pisać wiadomości na forach właśnie za jakimiś nikami, ale wasze IP jest dostępne dla właśnie twórców danego serwisu, no i też po tym IP bez problemu można Was odnaleźć, gdyby właśnie doszło do jakiegoś tutaj przewinienia, więc o tym pamiętajcie i pamiętajcie też o karach, które za takie przewinienia grożą. Tutaj jest jeszcze komentarz, że KNF prowadziła łącznie 288 takich postępowań właśnie dotyczących nieuczciwych praktyk w obrocie giełdowym. No i tutaj 2022 rok tylko jest brany pod lupę. No to wyobraźcie sobie, drodzy widzowie, ale właśnie nie o wszystkich, wręcz o bardzo niewielu ostatecznie byliście informowani, bo najczęściej informacja się pojawia dopiero wtedy, kiedy jest tutaj jawny, mówiąc kolokwialnie, przekręt. No ale w sytuacjach pozostałych, właśnie gdzie KNF się przygląda, no to taka informacja o tym, że się przygląda, już z automatu mogłaby wywołać panikę na walorach, która niekoniecznie byłaby po prostu zasadna. No i tutaj jeszcze są dalsze komentarze w tym temacie. W mojej opinii ewidentnie tutaj na akcjach i TIM, i Ciech, tak z punktu widzenia czysto mojego jako obserwatora rynku, no pewne rzeczy rzucają się jasno. I tutaj ja byłbym całkowicie zgodny, jestem całkowicie zgodny z tym wnioskiem Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych, że te tematy trzeba tutaj sprawdzić, no bo po prostu to też nie są jakieś małe spółki, na których nic się od dłuższego czasu nie działo, tylko są to spółki też z parkietu głównego z ugruntowaną pozycją rynkową. Natomiast podobne rozegrania czasem zdarza się, że widzimy na parkiecie, no na przykład New Connect też. I tutaj musicie rozróżnić dwie rzeczy, bo zdarza się, że właśnie takie rozegrania widzimy bez ostatecznie żadnych komunikatów, jakieś podbitki, spadki przy wyższych wolumenach. No i to może być po prostu czysty ruch spekulacyjny, ale też No, pewne ruchy spekulacyjne też nie są dozwolone, właśnie mające na celu no, też poniekąd działanie na niekorzyść inwestorów, choć jeżeli one nie są właśnie okraszone żadnym komentarzem rynkowym też, no to to jest jeszcze troszeczkę inna sprawa. Ale na koniec jeszcze tego materiału chciałbym, żebyście też wyszli z tego właśnie nagrania z pewnym wnioskiem, bo Wy też możecie na pewnych rzeczach korzystać. Jeżeli obserwujecie arkusze zleceń, jeżeli właśnie no widzicie, że na danym walorze coś ciekawego się dzieje i na przykład doskonale znacie działalność spółki, wiecie, że coś może się tutaj urodzić, wydarzyć, no to czasem warto nawet zaryzykować, czasem warto w tej spekulacji po prostu uczestniczyć, przy oczywiście zaangażowaniu odpowiednio małego kapitału, który możemy przeznaczyć na spekulację, małego kapitału, jeżeli chodzi o udział w naszym portfelu inwestycyjnym. O dywersyfikacji mówiłem więcej w ostatnim materiale, do niego też przeniosę Was w odnośniku na końcu tego nagrania, ale właśnie też czasem warto pewne informacje tutaj wykorzystywać dla siebie i jeżeli przykładowo słyszycie z każdego możliwego miejsca, w przypadku, nie wiem, spółek wojennych, że pierwsze kontrakty zaczną się pojawiać, a tych informacji jeszcze nie ma, no to Wy już możecie w teorii wcześniej zacząć podbierać akcje ze względu na to, że prawdopodobieństwo, że jakieś kontrakty się pojawią, patrząc na uwarunkowania rynkowe, jest duże i ostatecznie jak już te informacje się pojawią, no to Wy już będziecie mieć akcje w portfelu i na ten właściwy wzrost już wasz portfel, na tym właściwym wzroście wasz portfel będzie zarabiał, a nie będziecie na przykład ubierani w trakcie tego wzrostu gdzieś na lokalnym szczycie przy bardzo mocnym wykupieniu, więc też trzeba działać zawczasu i pamiętajcie też o kupowaniu plotek. Kupuj plotki, sprzedawaj fakty. My często mówimy o tej sprzedaży faktów, na przykład o spadkach po wynikach finansowych, ale kupno plotek też można przeanalizować. Kupno plotek, czyli jeżeli już właśnie, czy Wy dojdziecie do jakiegoś wniosku ciekawego na podstawie analiz, czy na przykład obserwujecie rynek, czytacie artykuły polskie, zagraniczne, oglądacie materiały w telewizji, no ale ostatecznie one dotyczą ogólnej sytuacji, a Wy na przykład chcielibyście rozegrać to na danym walorze, no to sprawdźcie jego koneksję właśnie na danym sektorze, sprawdźcie, czy gdzieś historycznie kurs już reagował na podobne uwarunkowania rynkowe, czy jest podatny na też jakieś ruchy i też możecie w takim ruchu jak najbardziej uczestniczyć. Natomiast no też, co by nie mówić, to nie pierwsze takie przypadki, jeżeli chodzi o TIM i Ciech, i nie ostatnie. Podejrzewam, że w najbliższych miesiącach i latach będziemy świadkami podobnych przykładów, czyli właśnie albo dynamicznych wzrostów, albo na przykład dynamicznych spadków przy rosnących wolumenach tuż przed dobrą albo tuż przed złą informacją. No i ostatecznie właśnie to też może działać na niekorzyść inwestorów, ale też pamiętajcie o tym, że jeżeli już na kursie właśnie coś się zaczyna istotnego dziać, no to też niektóre rzeczy nie dzieją się bez powodu. Niektóre to spekulacje, ale w większej części to po prostu już konkretna sytuacja dotycząca krótkoterminowej właśnie sytuacji, jeżeli chodzi o działalność, o fundamenty spółki i ostatecznie może ona być właśnie przez Was w jakimś stopniu odebrana, zinterpretowana i może wpłynąć na Waszą decyzję inwestycyjną. Bardzo dziękuję za przesłuchanie tego materiału. Pamiętajcie o kciukach, o subskrypcjach. Przypomnę jeszcze raz, w opisie do tego materiału macie link do patrona tego naszego kanału, do platformy Xstation, właśnie do strony XTB, gdzie możecie założyć swoje konto na platformie Xstation i na przykład możecie kupować swoje akcje bez prowizji. To bardzo istotne. Oczywiście też otwarcie z linku to będzie wsparcie dla mojego kanału. W opisie także właśnie link do wsparcia kanału, link do facebookowej grupy Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj, do której dołączenia Ciebie zapraszam. No a także adres mailowy, gdybyś miał do mnie jakieś pytania. Na koniec wyświetlam jeszcze listę wspierających z poprzedniego miesiąca. Jeżeli chciałbyś się też na niej znaleźć, no to zachęcam właśnie do wspierania kanału, link w opisie jest. No i pamiętajcie, jeszcze raz o tym powiem, o kciukach, subskrypcjach. Zbliżamy się do 4000 i może to właśnie Twoja subskrypcja będzie tą 4000. Kanał jest młodziutki, bo to niecały rok, więc tym bardziej bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, za to, że dołączyliście do grona subskrybujących i wspólnie razem rozwijamy dynamicznie naszą społeczność. Do usłyszenia.